Po dwóch minutach moja psychika usiadła na słoik. Właśnie straciłam połowę szarych komórek od słuchania tych wypocin. Kocham słuchać twojego głosu. Znów beka z Madek, lepszy humor. Dzień dobry moi mili, dzisiaj znowu otworzymy drzwi do świata, gdzie rozsądek jest równie rzadki co jednorożce. Czyli zapraszam was na osiemdziesiąty szósty odcinek Beki z Madek. Tutaj podrzucam kartę z playlistą ze wszystkimi odcinkami tej serii. Jeśli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam, a teraz zaczynamy! Spodziewam się przyjścia na świat małego cudu i staram się zgromadzić niezbędne rzeczy, które pomogą nam przywitać nowego członka rodziny. Dlatego zwracam się z gorącą prośbą o wsparcie w postaci rzeczy, które mogą okazać się absolutnie niezbędne w naszej nowej codzienności. Chodzi o rzeczy niezbędne dla noworodka. Pieluchy, chusteczki nawilżane, ubranka, przewijak, telewizor, komputer, robot kuchenny. Jeśli ktoś ma do oddania oczywiście za darmo, to chętnie przyjmę. Nie interesują mnie żadne komentarze typu kup sobie sama. Jeśli masz zamiar takie bzdury wypisywać, to od razu sobie daruj. Sytuacja jest poważna i oczekuję, że pomożecie mi bez żadnych ale. Większość z tych rzeczy to rzeczy jednorazowe i szybko się zużywają, więc nie mam zamiaru za nie płacić, bo mam inne wydatki. Dziecko zużywa tony pieluch. Po co mam za nie płacić, skoro i tak po jednym użyciu lądują w koszu? Z ubranek dzieci szybko wyrastają, więc też nie widzę sensu w ich kupowaniu. Jeżeli macie coś, co możecie mi oddać, proszę o wiadomość prywatną. No tak, takie to czasy, że niemowlaki od razu potrzebują telewizora i komputera, żeby mogły oglądać bajki w jakości H D i robić pierwsze kroki w programowaniu. Postęp, moi drodzy, postęp. No i najlepsze, nie interesują mnie żadne komentarze typu kup sobie sama. Oczywiście, jak można być tak nieczułym i proponować, żeby rodzic samodzielnie zapewnił swojemu dziecku podstawowe rzeczy. Oczekiwanie, że ktoś inny poniesie koszty waszego szczęścia, to przecież norma. Także kochani, kto ma zbędny telewizor, komputer i robota kuchennego, oddajcie je natychmiast tej zacnej osobie. I pamiętajcie, żadnych ale, sytuacja jest poważna. A może od razu powinniśmy zorganizować zrzutkę na apartament, bo w końcu dziecko potrzebuje przestrzeni, prawda? Dlaczego o tym nie wspomniała? A ja nie mogę pojąć, jak można mieć dzieci i jednocześnie pracować. Czy wyście oszaleli? Jak można być tak nieodpowiedzialnym? Dziecko potrzebuje obojga rodziców przy sobie od samego początku. To nie jest tylko kwestia matki, która siedzi w domu. Ojciec też powinien być obecny przy dziecku każdego dnia. Jak można to ignorować? Pieniądze to sprawa drugorzędna, one zawsze się znajdą. Zawsze znajdzie się ktoś, kto pomoże finansowo. Rodzina, znajomi, a jak nie oni, to państwo da zasiłek. Dlaczego ludzie nie rozumieją, że najważniejsza jest obecność obojga rodziców przy dziecku? Dziecko musi czuć się kochane i bezpieczne, a to się nie stanie, jeśli rodzice będą spędzać większość czasu w pracy. Jak można być tak ślepy na potrzeby własnego dziecka? Okej, rozumiem, że niektórzy mogą mieć trudną sytuację finansową, ale czy to naprawdę usprawiedliwia zaniedbywanie dziecka? Ja uważam, że nie. Każdy, kto decyduje się na dziecko, powinien mieć to na uwadze i zrezygnować z pracy, aby móc być przy dziecku. To jest po prostu Obowiązek każdego rodzica. Dzieci nie są jak lalki, które można odstawić na półkę, gdy mamy coś ważniejszego do zrobienia. One potrzebują naszej uwagi i miłości przez całą dobę. Ja nie mogę pojąć, jak można wybierać pracę zamiast własnego dziecka. To jest absolutny brak odpowiedzialności. Dzieci są przyszłością tego świata i to my, rodzice, mamy obowiązek zapewnić im najlepsze możliwe warunki do rozwoju. A najlepsze warunki to obecność obojga rodziców. Tego nie zastąpią żadne pieniądze, żadne zabawki ani luksusowe rzeczy. Dzieci potrzebują miłości, uwagi i obecności obojga rodziców. Jeśli naprawdę kochasz swoje dziecko, to zrobisz wszystko, żeby być przy nim. Zrezygnujesz z pracy, zmienisz styl życia, cokolwiek, ale nie zostawisz swojego dziecka samego. To nie jest tylko kwestia mamy, która siedzi w domu. Tata też powinien być obecny. Świetnie, cudownie. Przeprowadzamy się do krainy utopii, gdzie pieniądze spadają z nieba, a rachunki płacą się same. Rodzina i znajomi już ustawiają się w kolejce, żeby sypać ci hajsem, bo przecież pieniądze zawsze się znajdą i państwo też pomaga. No jasne, bo rząd ma niekończącą się magiczną sakiewkę, z której wyskakują zasiłki jak króliki z kapelusza. Praca to nie jest ważna rzecz. Pracują tylko ludzie, którzy nie rozumieją prawdziwego sensu życia. Powinniśmy zrozumieć, że ważniejsze jest siedzenie w domu i czekanie na te magiczne pieniądze, które jakoś zawsze się znajdą. I kto by pomyślał, że życie jest takie proste? Muszę się gdzieś wyżalić, bo nie mogę tego dłużej trzymać w sobie. Zbliża się komunia mojego syna i zamiast cieszyć się tą chwilą, jestem pełna złości i oburzenia. Jego chrzestny, który miał być przy nim w tym ważnym dniu, odszedł od nas. Umarł, bo chorował, ale czuję do niego ogromne pretensje, bo zostawił nas w tak trudnym momencie. Jak on mógł? Jak mógł nas zostawić w takiej chwili? Przecież obiecał być przy moim dziecku, obiecał być jego duchowym przewodnikiem. Jak mam teraz stanąć przed moim synem i powiedzieć mu, że jego ukochany chrzestny już nigdy nie przyjdzie, nie będzie go wspierał, nie podzieli się z nim tym wyjątkowym dniem? Jestem wściekła, bo to niesprawiedliwe i nie do zaakceptowania. Czuję się zdradzona. Chrzestny mojego syna miał być zawsze obecny, miał być dla niego wzorem, zawsze go wspierał i wspierał też nas finansowo, a teraz co? Teraz muszę patrzeć, jak mój syn cierpi, bo ktoś, kogo kochał, po prostu odszedł. Jak on mógł zostawić nas z tym wszystkim? Zamiast radości z nadchodzącej komunii mamy żal i złość. Czuję się oszukana, bo wierzyłam, że będzie z nami, że wspólnie będziemy przeżywać ten ważny dzień, a teraz muszę tłumaczyć dziecku, dlaczego jego chrzestny nie dotrzymał obietnicy. Czuję się zdradzona i oszukana. Człowiek, na którym tak bardzo polegałam, po prostu nas zostawił. Jak można tak po prostu odejść? Jak można zostawić rodzinę w takiej chwili? No wziął i umarł. Jak on mógł? Ludzie, kto umiera w tak ważnym momencie? Facet miał czelność zachorować i umrzeć. Jak on mógł ich tak zostawić? Obiecał być przy dziecku, obiecał być duchowym przewodnikiem, a teraz gdzie jest? W grobie, a przecież obiecał. No i teraz biedna matka musi tłumaczyć swojemu dziecku, że chrzestny nie przyjdzie na komunię, bo postanowił odejść na zawsze. Serio? Jak to tłumaczyć dziecku?
Słuchaj, synku, twój chrzestny już nigdy nie przyjdzie, bo stwierdził, że umrze. Tak po prostu.
Ktoś powinien wprowadzić jakieś przepisy, że nie można umierać przed ważnymi uroczystościami rodzinnymi. Chrzestni powinni mieć obowiązek bycia nieśmiertelnymi. No bo serio, kto to widział, żeby umierać i zostawiać rodzinę w takim momencie? To jest absolutny brak odpowiedzialności.
Zasubskrybuj kanał, By zaspokoić moje żądze. Jak nie zasubskrybujesz, matka dostanie pieniądze.
A jeśli dotrwałeś do tego momentu, to zostaw komentarz o treści bombelek może wszystko, albo jakiś inny komentarz dla zasięgu. Byłam w domu sama z dzieckiem jak zwykle, kiedy nagle przyjechała do mnie pani z opieki społecznej. Wyobraźcie sobie, że zrobiła mi awanturę, bo stwierdziła, że wyczuła ode mnie alkohol. Wypiłam trzy piwa, ale przecież alkohol jest dla ludzi, każdy sobie czasem popija, nie widzę w tym nic złego. Ale teraz boję się, że opieka społeczna zacznie węszyć i co gorsza, że mogą mi zabrać dziecko. Serce mi pęka na samą myśl, że coś takiego mogłoby się stać. Jak sobie z tym poradzić? Jak wybrnąć z tej sytuacji? Kto z nas nie ma czasem ochoty na chwilę relaksu, na kilka piw? Przecież to normalne, ja po prostu czasem potrzebuję chwili dla siebie. Ta pani z opieki społecznej była bardzo niemiła, nie chciała mnie wysłuchać, tylko od razu zaczęła mnie oskarżać. Czuję się niesprawiedliwie traktowana. Jak mam teraz udowodnić, że te trzy piwa to nie koniec świata? Boję się, że zaczną mnie kontrolować, że będą robić problemy. Czy ktoś z was wie, jak można się obronić w takiej sytuacji? Co powiedzieć? Jak się zachować? Boję się, że jeśli zrobię coś nie tak, to mogą mi naprawdę zabrać dziecko. Przyjaciółka mówiła mi, żebym się uspokoiła, ale jak tu się uspokoić, kiedy czujesz, że ktoś może zniszczyć twoje życie? Czy powinnam gdzieś iść po pomoc? Może do prawnika? Czy ktoś miał podobne doświadczenia z opieką społeczną? Jakie są wasze rady? Stoję pod ścianą i nie wiem, co robić. Nie chcę stracić dziecka, ale nie chcę też żyć w strachu, że każde moje zachowanie będzie teraz oceniane i krytykowane. Trzy piwa wypiłaś, mówisz? Cóż, alkohol jest dla ludzi, fakt, ale widzisz, nie każdy rozumie, że czasem mamusia musi trochę odreagować. No bo przecież każdy z nas czasem sobie popija. No i co z tego, że akurat ja mam dziecko w domu? Przecież dziecko też musi się nauczyć od najmłodszych lat, jak wygląda prawdziwy świat.
Patrz, synku, to piwo. Kiedyś też będziesz mógł sobie wypić, jak będziesz miał swoje własne dzieci i swoją własną opiekę społeczną na karku.
Rozumiem, że pani z opieki społecznej przyszła tak sobie bez powodu, bo mi się jednak wydaje, że jest coś na rzeczy, skoro wpadła. W końcu opieka społeczna chyba nie wbija od tak sobie normalnym ludziom do domu. W każdym razie u mnie jeszcze nie byli. Ludzie to sknery! Założyłam zrzutkę na hulajnogę elektryczną dla mojego syna, a teraz widzę, że nikt nie chce na nią wpłacić. Koszt hulajnogi to sześć i pół tysiąca złotych. Wybrałam lepszą, bo przecież nie chcę kupować synowi jakiejś tandety, która się rozpadnie po miesiącu. Mój syn zasługuje na coś porządnego, a nie na byle co. Obiecałam mu tą hulajnogę. Bardzo się ucieszył, a teraz jestem zmuszona patrzeć na jego smutną minę, bo nikt nie chce pomóc. Wydaje się, że ludzie mają pieniądze na głupoty, ale jak przychodzi do pomocy dziecku, to już sknerstwo pełną gębą. Kiedyś ludzie pomagali sobie, a teraz widzę codziennie na Facebooku posty o tym, kto kupił nowe buty, torebkę, kto był na jakiejś drogiej kolacji w restauracji, ale jak przychodzi do tego, żeby dać trochę pieniędzy na coś, co naprawdę ma znaczenie, to już jest problem. Jak można być takim materialistą, żeby wolić wydać pieniądze na kolejną parę butów, zamiast sprawić radość dziecku? Ja już mu obiecałam i teraz co? Mam mu powiedzieć, że ludzie woleli wydać pieniądze na bzdury niż na coś, co ma dla niego ogromne znaczenie? Hulajnoga elektryczna to dla mojego syna spełnienie marzeń, a teraz dzięki waszej obojętności muszę patrzeć na jego rozczarowanie. Jak można być takim skąpcem i nie dać kilku złotych na coś, co naprawdę ma sens? Czy naprawdę tak mało znaczą dla was radość i szczęście dzieci? Życzę wam, żeby Byście nigdy nie musieli tłumaczyć swoim dzieciom, że ludzie są tak skąpi i obojętni, że nie warto na nich liczyć. Obiecałam synowi, to teraz kupcie, bo ja nie biorę odpowiedzialności za to, co mówię. Oczywiście, wszyscy powinniśmy natychmiast porzucić swoje materialistyczne zapędy i wydać swoje ciężko zarobione pieniądze na spełnianie marzeń obcych dzieci. Nowe buty czy kolacja w restauracji to absolutne głupoty w porównaniu z tym szczytnym celem. No cóż, problem zapewne leży w tym, że nikt jeszcze nie zrozumiał, że hulajnoga za sześć i pół tysiąca złotych to nie fanaberia, ale wręcz kwestia życia i śmierci. Trzeba było to napisać w opisie zrzutki. A ty, drogi widzu, co sobie ostatnio kupiłeś? Nowe buty, spodnie, a może zatankowałeś auto do pełna? A pomyślałeś, ile dzieci w Polsce nie ma hulajnogi za sześć i pół tysiąca złotych? Dzień dobry, natrafiłam na pani post, w którym oferuje pani za darmo jeden bilet do zoo. Mam troje dzieci, które wręcz przepadają za zwierzętami. Każda wycieczka do zoo to dla nich prawdziwa radość. I tutaj pojawia się problem, ponieważ jak wspomniałam, mam trójkę dzieci, a pani ma tylko jeden bilet. Już widzę ich smutne twarze, gdy usłyszą, że tylko jedno z nich może iść do zoo. Żebyśmy mogli wszyscy pójść do zoo, potrzebowałabym jeszcze trzech biletów. Jednego dla mnie i dwóch dla pozostałych dzieci. Niestety sama nie mam możliwości kupienia tych biletów, bo bilety do zoo są drogie, a ja nie mogę sobie pozwolić na taki wydatek. Kiedy zobaczyłam pani post, pomyślałam, że może jednak się uda. Chciałam zapytać, czy byłaby pani w stanie kupić jeszcze trzy bilety, abyśmy mogli wszyscy pójść razem. Mogłabym przyjąć ten jeden bilet, ale przecież nie puszczę jednego dziecka samego, więc przyjmę ten jeden bilet pod warunkiem, że kupi pani jeszcze trzy. Będę bardzo wdzięczna za rozważenie mojej prośby i czekam na pani odpowiedź. Jak ona w ogóle mogła być tak bezmyślna, oferując tylko jeden bilet? Przecież to logiczne, że ma obowiązek sfinansować wycieczkę do zoo dla całej rodziny. Ten jeden bilet to może sobie wsadzić. Ale trzeba przyznać, że jej podejście do życia jest naprawdę inspirujące i godne podziwu. Nie każdy ma w sobie tyle odwagi, by poprosić nieznajomą osobę w internecie o coś takiego. Chociaż nie wiem, czy to odwaga, czy głupota. Czasami jest bardzo cienka granica. Ale skoro już jesteśmy przy takich prośbach, to może niech zasponsoruje im również podróż na Malediwy, opłaci nocleg w pięciogwiazdkowym hotelu i dorzuci jeszcze kieszonkowe na pamiątki. Trzeba pytać, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, a dzieci na pewno byłyby zachwycone.